Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my, that's my way.
Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym filmiku. Kwarantanna, siedzę w domu, więc pomyślałem, że najwyższy czas zrobić porządki i moim molinezjom zafundować troszeczkę większe akwarium, które gdzieś tam na strychu leżało. Pabam! Co tutaj się wyprawia? Zapraszam Was do oglądania tego filmiku. Może zauważyliście, że to z lewej akwarium raz stoi na równo, raz trochę z tyłu, ale zastanawiałem się tutaj, jak to wszystko poustawiać, żeby później mi nic nie przeszkadzało, żebym miał jak najłatwiejszą obsługę tego akwarium. No i tutaj, co tutaj dalej wymyśliłem, no to zobaczcie w dalszej części tego filmiku. Może zauważyliście, ale w tym akwarium nie ma tutaj żadnego podłoża. Nie chciałem tutaj za bardzo podłoża, dlatego że tu mam zamiar, jak widzicie, wpuścić rybki, dużo rybek i chcę sobie trzymać tutaj dość sterylnie, więc bez podłoża póki co będzie mi najwygodniej odmulać po prostu to akwarium. No i teraz to, co lubię najbardziej, wpuszczamy rybki, dużo, dużo rybek.
Powiem Wam, że bardzo cieszyłem się, jak się te molinezje okociły, było ich dość sporo. Pomyślałem, fajnie, pokupię sobie jakieś za to różne rzeczy, czy tam się wymienię. Natomiast teraz, no niestety, nie wiem jak u Was, ale u nas jest wielki problem. Nie wiem, co ja z tymi rybami w ogóle zrobię, bo no, w akwarysty u nas w zoologicznych sklepach nie chcą w ogóle przyjmować żywych rybek i jak akwarystyka jest piękna, znaczy w czasie kwarantanny, tak no niestety w tym czasie sprzedać ryby to przynajmniej jak u mnie to nie jest tak prosto. Ale oczywiście nie poddajemy się, działamy dalej. To akwarium było jakieś takie stare. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie stało wiecznie. Mam plany zupełnie inne i aranżacje i, i mam nadzieję, że stanie tutaj większy troszeczkę zbiorniczek. No a póki co troszeczkę go upiększam, żeby mnie to nie drażniło.
A na koniec dziękuję wszystkim moim subskrybentom, dziękuję, że mnie oglądacie, że lajkujecie, subskrybujecie. Niektórzy nawet udostępniają, bardzo się z tego cieszę. Kto nie musi, zostaje w domu, bawimy się akwarystyką, pracujemy w domu, bądźcie zdrowi, trzymajcie się, cieszmy się pomimo wszystkim każdym dniem. Pa, pa, pa!